No nie.
Włączyć czy?
Już do was idę. Miała mi przypomnieć, że mam audycję. Kurde. Dobrze, zobaczyła, że w komputerze. Witajcie moi mili, właśnie Ania mi chciała przypomnieć, że audycję mamy, ale nie zdążyłem jej odebrać. Chyba szamana słychać. No właśnie, bo szaman się trochę przemieścił i dziś audycja jest z Kazimierza. A no, taka praca specyficzna w tym okrągłym stole, czyli dwunastym dniu fali wędrowca, żółtym krystalicznym ziarnie, słuchajcie, portalowym nadmieniam, więc przypuszczam, że mogło dopiec mocno, co niektórym. Generalnie myślę, że taki dość był dzień yy, intensywny dla niektórych przynajmniej. Nie tylko dla szamana, chociaż dla mnie no taki z przemieszczeniami dużymi i taki w ciągłym ruchu, ale myślę, że ten ruch też yy, mógł się odzwierciedlić w waszej przestrzeni, bo generalnie yy, bardzo dużą dynamikę zaczynają powoli te dni mieć, mimo że dopiero wychodzimy z tej takiej, można by powiedzieć, najspokojniejszej fazy zimowego przesilenia, ale ona jest, no ma bardzo dużą specyfikę moim zdaniem, zupełnie nietypowa w stosunku do poprzednich lat i w ogóle do tego, jak powinna przebiegać. No tym bardziej, że tutaj się nam w tym wczorajszym niebieskim kinie nocy noworocznym e, objawiły prawdopodobnie takie treści w tej rachuby gregoriańskiej, bo jednak to jest główny, można powiedzieć, kalendarz, e, według którego no, w stanowczej większości krajów jest porządkowana, porządkowany czas, można powiedzieć, według tego kalendarza. No i ten wczorajszy kin na pewno w pewien sposób narzuci program tego, co będzie się manifestowało w tym dwa tysiące czternastym roku, szczególnie w sferach właśnie Starego Świata. No i z pewnością, słuchajcie, taką sferą, która, o której mówiłem, już nie pamiętam kiedy, ale gdzieś w okolicach świąt, może ciut przed nimi, że y, sfera religijna, sfera egregorów religijnych, niekoniecznie tylko tego wyjątkowego katolickiego, który u nas tutaj mocno dominuje, będzie się, że tak powiem, bardzo mocno restrukturyzować i to bardzo mocno prawdopodobnie się odciśnie na przestrzeni. Zobaczymy jak, w jaki sposób. Na pewno treści, które odpadną, no odsłonią, czy można pozbawią, że tak powiem, chyba lepsze słowo jest odsłonią pewne mechanizmy, czy pewne obszary, które, które do tej pory były niepostrzegane i można powiedzieć, że odrą z iluzji właśnie te treści doktrynalne związane właśnie z religią. Być może wyjdzie w nich duża manipulacja historyczna, być może wcale nie będzie to z obszaru religijnego, będzie to z obszaru być może nauki, albo jeszcze, no jak to będzie archeologia, czy tego typu antropologia, no to też to będzie obszar nauki, ale myślę, że to może bardzo głęboko właśnie zachwiać strukturą tego egregora. W pewien sposób będzie on musiał się przebudować bardzo mocno, bo to, co do tej pory się dzieje, co być może wielu katolikom tak zwanym się podoba, no nie do końca jest adekwatne z przestrzenią. No i siłą rzeczy tutaj będzie mocno to dążyć do tego, żeby harmonia w tym została przejawiona. Przy okazji oczywiście to, co też często powtarzam, obszar państwowości jako takiej i obszar właśnie gospodarki czy ekonomii też mocno być może analogicznemu procesowi będzie ulegał, chociaż w tych obszarach będzie tutaj no troszeczkę to inaczej przebiegać.
bo bardzo zależne to będzie od różnych wyborów takich społecznych na poziomie, no hmm, powiem tak, może jeszcze nie będziemy o tym mówić, bo generalnie to nie są tematy, którymi szaman się chce specjalnie zajmować, ale z racji, z racji właśnie też pewnych różnych dzisiejszych manifestacji tutaj na przestrzeni, uaktywnienia się właśnie bardzo mocno wczoraj, dzisiaj religijnych treści właśnie związanych z egregorami, o tym wspominam, bo można powiedzieć, że wszystkie systemy, które są oparte na egregorach, będą mocno weryfikowane i będą stymulowane do mocnej przebudowy, można powiedzieć, na wyższym, na wyższy poziom. Jak to będzie się objawiać, to trudno tutaj w ogóle wyrokować, bo zależy to z jednej strony od ludzi, którzy w pewien sposób tym zarządzają, z drugiej strony od tych, którzy będą, no można tak to metaforycznie nazwać, patrzeć im na, na ręce, bo w pewien sposób to oni narzucą to, na ile, na ile się to odświeży, można powiedzieć. To takie właśnie odświeżanie matryc, które są związane z takimi właśnie różnymi społecznymi, społecznie ważnymi treściami, bo one są no, w tym, w tym świecie, w którym żyjemy, dość istotne i na pewno w najbliższym czasie nie zostaną usunięte, jak to niektórzy zapowiadali, bo nie ma takiej opcji w ogóle. Nie ma świadomości, która nie zbudowała się taka świadomość, żeby z tych treści można było zrezygnować. Tym bardziej, że nawet jeżeli ona by się zbudowała, to takie treści w takich światach są potrzebne bardzo długo, bo one budują pewne obszary, które nigdy do końca w pewien sposób nie są znane przez bardzo, bardzo długi czas, a nawet wtedy, kiedy są poznawane po kole, powoli przez cywilizację, przez indywidualne istoty, to i tak można powiedzieć obszar niewiadomej w pewien sposób yy, powiększa się razem z tym, co staje się wiadome. Więc jest to taki dość yy, proces yy, syzyfowy w pewien sposób. No ale takie treści zawsze ciągną pewne obszary świadomości, można powiedzieć, dlatego no, nie mogą się wypłukiwać, nie mogą się wystukiwać, nie mogą się w jakiś sposób całkowicie unieważniać. To chyba szaman gdzieś krzywo siedzi i siedzi, siedzi na słowniku. No ale takie tutaj mamy warunki, słuchajcie. No i tak właśnie przy okazji tego właśnie drugiego stycznia taki, taki dalszy ciąg refleksji troszeczkę nad tym nowym rokiem, bo fala wędrowca nam się kończy. Za chwilę będzie druga biała fala, Tzolkin. No i w tej fali już nam się mocno przestrzeń uaktywni prawdopodobnie, będzie to odczuwalne. Pewno może nam się zrobić nawet zima w niej w końcu, ale to pewno jeszcze na to troszeczkę, troszeczkę poczekamy. Czy ona będzie śnieżna, czy tylko mroźna, to się okaże, bo słuchajcie, na Hondraskach to już nawet na lipach były zawiązki yy, młodych pędów, co w górach yy, się no dość, szczególnie na wysokości właśnie tam powyżej czy około tysiąca metrów, to jest naprawdę dość rzadko spotykane o tej porze roku. Może kilka razy w ubiegłym stuleciu się to zdarzyło, ale jest to, no, świadczy o tym, że ta wegetacja jednak gdzieś nie do końca zamarła w czasie, w którym, w którym można powiedzieć powinna, powinno to wszystko odpoczywać. No ale zobaczymy, to też są, to też jest obszar, który może mocno stymulować pewne obszary gospodarki, to znaczy właśnie obszar związany z pogodą, która wpływa na, no, na przykład plony. Słuchajcie, i to też w pewien sposób pokłosie fali może się nam zamanifestować. Zobaczymy, szaman, tak jak powiedziałem, nie chcę tu być ani wróżem, ani jasnowidzem. O, tak, o tych rzeczach to można powiedzieć mówiłem wiele lat temu, może nie do was tutaj, bo wtedy mnie tutaj nie było, ale wtedy te potencjały, można powiedzieć, były dużo, dużo mocniej manifestowały się na przestrzeni. Natomiast teraz jest taka no, mocna dywersyfikacja tych wszystkich opcji i one mogą trochę się uaktywniać w dziwny, niespotykany i nieprzewidywalny sposób. Tym bardziej, że w tym wszystkim, w tym całym procesie przestrzeń została troszeczkę rozregulowana, bo gdyby nie została rozregulowana, to yy, można powiedzieć, że ten efekt, który wcale nie jest wielki, yy, efekt fali oczywiście, bo o tym tutaj mówię, yy, byłby jeszcze prawdopodobnie w sposób bardziej kiepski przejawiony. No i tak to, tak to jest, moi mili. No cóż, nie będę, rzucę okiem na czata, a w zasadzie można jeszcze sprawdzić to żółte krystaliczne ziarno, co nam przyniosło, bo szaman jeszcze sam tego nie przeczytał. Dziś zmieniam swoje myśli i sposób rozumowania. Dopóki nie poczuję się wolny i niezależny w swoim wnętrzu, dopóty nic nie zmienię na trwałe, lecz nadal będę skazany na udręki. Wolność jest aktem dojrzałości życiowej, tylko dojrzały ceni środowisko. Dziś uwalniam się od przesadnych zabezpieczeń. Oczywiście każdy, tak jak to często powtarzam, niech to odniesie do siebie, bo nigdy nie wiadomo, na ile te treści są przepracowane i co tutaj jeszcze właśnie wyjdzie, bo dojrzałość wcale nie jest czymś takim oczywistym i związana przede wszystkim z dojrzałością odpowiedzialność. Słuchajcie, można powiedzieć, że świadomość niesie nie tylko, czy yy, można powiedzieć, ze świadomości nie wynika też tylko dojrzałość, ale również odpowiedzialność, a tego nam jako istotom tutaj przejawionym czasami najbardziej brakuje. I tej odpowiedzialności w różnych sferach. Czasami w sferze relacyjnej, najbliższej nam można powiedzieć, czasami w jakimś tam większym poziomie dotyczącym, nie wiem, pracy zawodowej, czasami na jakimś tam szczeblu bardziej społecznym, bo często jesteśmy gdzieś tam też zainstalowani już na takich bardziej pozycjach, że tak powiem, um, użyteczności trochę bardziej publicznej, czyli, czyli na takich trochę świecznikach wykonujemy, wykonujemy swoje różne obowiązki. No i często y, tą odpowiedzialność spychamy właśnie w obszary, które są mało istotne, natomiast tam, gdzie można by ją przejawić w sposób taki rzeczywiście dojrzały, no okazuje się, że właśnie tam są największe nieciągłości. No i w tym wszystkim też warto, warto o tym pamiętać, bo to wszystko musi być adekwatne na każdym poziomie, można powiedzieć. Nie możemy być, jak to szaman mówi, często hipokrytami. Słuchajcie, czas hipokryzji też powoli mija i ci, którzy będą się chcieli dalej tak bawić ze sobą oczywiście, no to mogą się mocno zdziwić, jak szybko przestrzeń będzie im odpowiadać. Dobra, moi mili. Na Ślęży grasuje, grasuje Belzebub, cholera. Ktoś go widział? Ciekawe, jak szaman odczuwa Ślężę. Słuchajcie, kiedyś spędziłem kilka dni specjalnie, e, zrobiłem wyprawę, nie jedną można powiedzieć, no ale taką e, kilkudniową, bo chciałem e, poznać miejsce, które no ma dużo różnych etykiet, e, że tak powiem, przylepionych. No i powiem szczerze, na koniec mogę się odnieść krótko, że Ślężę jako, Ślężę jako górę to specjalnie nie darzę ani specjalną sympatią, ani nie uważam, że dzisiaj ona pełni jakąś w ogóle ważną i istotną rolę. Wszystko, co w tamtej okolicy jest istotne, jest bardziej zlokalizowane w, okole, w okolicach Raduni, czyli jest to, można powiedzieć, druga góra co do wysokości w tym masywie Ślęży. Po drugiej stronie przełęczy Tąpadła, to chyba tak się nazywa. No i tam są zupełnie inne, specyficzne, niektórzy by powiedzieli algorytmy, dość istotne. Ona jest odpowiedzialna, czy odpowiedzialna, bardzo mocno stymuluje żeńską energię. No i przede wszystkim nie jest tak zapaprana jak Ślęża różnymi, można powiedzieć, takimi manipulacjami, manipulacyjnymi rzeczami, które są w nią wmontowane. Ślęża jest okrutna pod tym względem, trochę tak jak kamienne kręgi, czy w Węsiorach, czy w Odrach, które no, mają swoje jakieś pierwotne, starożytne, może nie starożytne, bo one znowu nie są aż takie starożytne, ale funkcje, a na to nałożone czasami miliony nakładek e, współczesnych, e, chwilę e, wstecznych i tak dalej, i tak dalej. I same w sobie oczywiście działają w pewien sposób na dużym obszarze, łączą pewne miejsca na, można powiedzieć, takiej energetycznej matrycy siatek, takich energetycznych ziemi, tak to nazwijmy na dzisiejsze potrzeby audycji, ale w pewien sposób też deformują pewne treści. A można powiedzieć tak, że to, co najbardziej istotne, często jest kompletnie w ogóle przez ludzi niezauważane na szczęście i pozostaje gdzieś na skraju i tylko nieliczni, którzy mają wystarczającą wrażliwość i przede wszystkim taką pokorę, że nie wszystko można, można dotykać i w pewien sposób bezcześcić, tak to bym nawet się odważył powiedzieć, czasami to odnajdują. Na przykład jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że to akurat nie dotyczące Ślęży, ale w masywie Ślęży też są wrota czasu i to można powiedzieć podwójne. Bardzo ciekawe i szaman chociaż różnych rzeczy na temat Ślęży przeczytał, czy tam z ludźmi różnymi, którzy, którzy się tym pasjonują i znają to podobno jak własną kieszeń, się w życiu spotykał, to nie w ogóle o tym nie słyszał. Natomiast no, są właśnie takie miejsca i na szczęście właśnie nie ma o nich wiele, wiele na przestrzeni. Takie same, ja to tak nazywam, wrota czasu, można powiedzieć, są to takie miejsca, w którymi, którymi łatwo, czy przez które łatwo można wejść nie tyle w inne gęstości, co można powiedzieć, no, no tak, to są takie gwiezdne wrota trochę, przez które można luknąć trochę tak jak przez teleskop w obszary kosmiczne. Czasami innych planet, ale można powiedzieć pewien obszar galaktyki, niekoniecznie galaktyki, czasami dużo dalej. No ale o tym pewno jeszcze też trochę kiedyś może szaman poopowiada, bo dzisiaj na to nie ma za bardzo, za bardzo czasu, bo nie będę was tym zanudzał. Sprawdzam jeszcze, czy coś się nie pojawiło ciekawego na czacie. Także słuchajcie, jak macie możliwość gdzieś tam w okolicach Ślęży się zamanifestować, to z dystansem podchodźcie do tych do tej całej wiedzy, która, czy informacji, może niekoniecznie wiedzy, która o tym jest, i starajcie się użyć swojej własnej intuicji, to być może znajdziecie rzeczy, o których niekoniecznie można gdziekolwiek przeczytać, natomiast na pewno mogą być dość spektakularne, a nawet bardzo, i no, otworzyć was na różne rzeczy. Ale tak jak powiedziałem, Ślęża, tak jak, tak jak kamienne kręgi w Polsce, jest mocno zmanipulowana, tym bardziej, że swego czasu były tam różne specyficzne konstrukcje na czwartej gęstości, które miały całą, można powiedzieć, obszar Dolnego Śląska i to o dużym, dużym zasięgu stymulować. W pewien sposób swoją rolę spełniły. Dzisiaj ich już tam chyba nie ma, chyba że je ktoś odbudował. No ale to są takie właśnie ciekawostki. Można to sprawdzić, jak ktoś ma blisko, być może, być może uda mu się to poszczec. Nie jest to wcale takie łatwe.
No i cóż, moi mili, jutro pewno y, następny wieczór z szamanem z Hondrasek już. Chyba się uda wrócić, więc y, być może jutro będą jakieś zdjęcia z kolejnego zimowego wejścia, jak się uda, y, na Skrzyczne, na Bosaka oczywiście. Y, no i cóż, życzę Wam dobrej nocy i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się.